W dzisiejszym odcinku zrobimy wielki turniej Zingsów. Bohaterowie będą walczyć z strumieniem wody i z wielkim dzbankiem.
Słuchajcie.
Będziemy atakować Zingsy wodą. O Niko! Obejrzyjcie do końca!
Tu będzie góra Zingsów.
No i tu jest zakopany balon, którego będą bohaterowie ratować, będą strzelać w wieżę. Dwa, trzy, teraz!
Dawaj. Wow, ale żeś im strzelił w nich.
Piu, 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 piu.
Ła! dwa, jeden, ognia! I piaskowy twór.
I odnalazł się balonik. Poptowel! To są Zingsy.
Po, powiedz mi dokładnie, co mam robić i wtedy to zrobię.
E, a może być tyle na straży?
Wydaje mi się, że jak wylejemy tą wodę z tego wiadra, te dobre też mogą ucierpieć.
Cuando ha sido avistado.
Więc może powinny te dobre stać na jakimś nierozpuszczalnym wzniesieniu, wiesz? W jakiejś skrzynce z czegoś moglibyśmy taką skrzynkę zrobić. Wiem, one będą stały na worku z piachem.
Tak.
Dobra?
Murer Buldagan!
Oni stoją na straży. Dobra. To ustawiaj je. Ustawiam super Zingsy, a ja przygotuję wodny atak.
Który się zmieści.
Przylewa.
Jak wytrzymało!
<laughs>
Jak to wytrzymało?
Nie wiem. Co ty będziesz teraz robił?
Będę wylewał dzban wody.
To poczekaj, ja ci powiem kiedy, tylko powiem dokładnie jeszcze, co tutaj jest. Że z tej oto zjeżdżalni woda będzie płynąć, a Zingsy nasze z...
Będą musieli się utrzymać na nogach.
będą musieli się obronić, nie?
Tak.
Dwa, jeden, start. Aaaa! <laughs> Dostali wiadrem. <laughs> Powtórka w zwolnionym tempie. No oczywiście dostały wiadrem.
Będę wchodzić.
Ja wleję. Ty tam możesz stanąć za Zingsami. Teraz moja kolej.
Trzy, dwa, jeden, start!
No, możesz tam stać.
Płynąć! Płynąć, start! Yeah!
Zwolnione tempo. Nie udało mi się. Masz lepszą technikę. Na stanowiska, zawodniku. I ja ci powiem kiedy, dobra?
Okej.
Popatrz na mnie, powiedz, która to jest próba teraz?
Okay. Trzecia.
Trzecia. Dobra, no to jeszcze nie. Uwaga, dajemy czadu, no.
I teraz liczy trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden, start!
Ale zobacz, ci się przewrócili i są na tym, na czubku góry. Masz lepszą technikę. Ustawiaj figurki, a ja wylewam wodę. Uwaga, nagrywanie włączone. Trzy, dwa.
Tak mam zrobić?
Jakaś katastrofa w ogóle.
Z tym.
No nic nie wyszło z tym. Nikodem, zostałeś zwycięzcą wodnego konkursu superthings. Wygrałeś dwa zero, ani razu mi się nie udało ich zrzucić.
Będę miał dla was niespodziankę! Zgadnijcie, jaki Zings jest moją ulubioną figurką. To, to Dino Max.
Później będziesz musiał zrobić oddzielne mycie Zingsów, wiesz o tym, nie?
Ty też możesz mi.
To co? Mogę ci pomóc myć te Zingsy? Ustaw mniejszą moc trochę. Wygrałeś ze mną w tym konkursie. Ale będziesz mył te Zingsy.
O, zmienił kolor.
Pokaż.
Kolor cięć.
A na jaki zmienił? On był...
Na suchy piasek.
O rety, a jaki miał wcześniej?
Ale to ta pająk do tego chodzi.
Dobra. Podejdź trochę do Zingsów, żeby mnie widzieć. Cały mokry jestem.
Jeżeli podobał wam się nam nasz odcinek o Superzingsach, to dajcie łapki w górę, to zrobimy więcej takich odcinków. Do następnego odcinka zasubskrybujcie nasz kanał i zostawcie łapki w górę. Pa, pa!